U naszej... <laughs> Daj zapytać.
Nie wiem, czy dasz radę. Szatan! Cześć! Witamy was w nowym odcinku Alternatywnie Walniętych.
Odcinek numer 5!
Dzisiaj na pewno nie będziemy mówić o
Aborcji.
książkach i eutanazji.
Filmach.
Zaczynamy. Szatan! Teraz mi to zdejmij. A, dzięki.
W dzisiejszym odcinku mamy zamiar zrobić kontynuację czegoś, co...
Chcemy powiedzieć o Luxtorpedzie do końca, bo nie skończyliśmy. No to zacznijmy mówić o Luxtorpedzie, burakach.
Robakach.
O robakach, czyli druga płyta Luxtorpedy.
Osobiście uważam, że płyta bardzo pro, daj mi tutaj spis, bo mi tak...
Robimy unboxing.
Unboxing, ja.
Uwaga, unboxing na YouTubie.
Tyk, tyk.
Już. Zaczynamy od takiej papierowej czegoś takiego. I tutaj jest taka dziurka na robaka, który się nazywa Waldemar.
Robak jest bardzo ładny.
Otwieramy, jest książeczka i są strony.
Z tekstami piosenek, w środeczku płytka, a nawet jedna czy dwie?
Są płyty.
Bo nie pamiętam.
Dwie.
Dwie, bo jedna jest z instrumentalami, które są, mówiąc nawiasem, bardzo fajne do przesłuchania.
Mhm.
Książeczka dość fajna, ze studia.
Zdjęcia są. Najlepsza piosenka z tej płyty według ciebie?
Wilki 2, Pies Darwina i potem Serotonin, nie?
Wilki 2, Gimli i chyba Fanatycy. Koniec recenzji, dziękujemy, pa.
<laughs> Nie no, bardzo fajna płyta, fajnie się słucha, jak się jedzie w samochodzie.
Totalnie co innego niż jedynka, bo na jedynce, jak to mówią, Hans tak jeszcze miał te naleciałości z rapu, a tutaj już trochę już tu wszedł w rocka mocniej.
Tak, bo Hans dopiero... Znaczy tak, na jedynce słuchać, bo Hans to był świeżo co przed nagraniami dołączył do zespołu i tam jeszcze się tak jeszcze nie czuł w tym całym miszmaszu luxtorpedowym.
Mhm.
Na dwójce słuchać to zupełnie inaczej, no bo wiadomo, Hans się już rozkręcał, chłopaki też bardziej się zżyli ze sobą, więc jak dla mnie...
Mhm. Tak, no ja oceniam płytę bardzo wysoko i według mnie jest o wiele lepsza od jedynki i od trójki.
A ja się tu nie zgodzę, bo według mnie Buraków to nie przebija.
Ja się zgodzę. <laughs>
Jest mniej więcej na tym samym poziomie.
Nie, dla mnie to jest super. Ja uwielbiam robaki o wiele. No, dla mnie najlepsza płyta Luxtorpeda jaka jest.
Mówiliśmy o trójce, mówiliśmy o dwójce, teraz czas na jedynkę, jeśli Kuba ją znajdzie. Tako.
Z tym może być mały problem. Ja ją chyba zgubiłem. Nie!
Jest!
Jest. Co widzimy, gdy łapiemy w ręce?
Pierwszą płytę Luxtorpedy.
Tak, widzimy taką.
Czerwoną okładkę.
O, i tutaj ludzie w maskach przeciwgazowych na ślubie.
Obrazek. A to nie jest jakiś chiński ślub czy coś?
Nie mam pojęcia.
Bo ja to gdzieś wyszperałam w internecie, że to jest z jakiegoś...
Tak? Nie wiem, płyta jest w czerwonej okładce takiej. No, wygląda tak ta płytka. I najlepsza płyta z tej piosenki?
<laughs> Najlepsza piosenka z tej płyty?
Kurde, co ja dzisiaj mam?
Przy tym autystyczny będzie na zawsze i...
Numer 2.
Tak, niezalogowany też.
I co jeszcze?
I numer 3.
Nie.
300 świń.
300 świń.
300 świń.
3000 chyba.
3000. O Jezus! Jezus!
Dobra.
3000 świń.
U mnie autystyczny od zera za wolność.
No to się zgadza. Mhm. O. Nie no, bardzo dobra płyta, no wiadomo, początki początkami.
Ja teraz mam bekę, jak oglądam te stare filmy z ich pierwszych koncertów, gdzie tam pod sceną stoją, nie wiem, 10-15 osób, a teraz same Woodstock z nimi tańczy.
10, 15 kuców napierdziela w pogo jest.
No. No. A teraz jest całe sceny gówno.
A teraz, słuchajcie, jak byliśmy w Pucku, ty nie byłeś, ja byłam.
No nie byłem niestety.
Ku mojemu szczęściu bliżej sceny przed barierkami. Słuchajcie, takiego pogo to ja dawno nie widziałam.
No, spokojnie. Pozdrawiamy wszystkich z forum.
Jak Spondzi pozdrawia, to co tyle postów wali, to naszemu też się zakupię.
Luxtorpedę bardzo lubimy, pozdrawiamy również ich.
Tak, chłopaków, Mohera szczególnie.
Tak, pozdrawiamy Mohera.
Mohera pozdrawiamy, Hansa Klossa pozdrawiamy, bo też wiemy, że czasem wpada.
Tak.
Ogólnie pierwsza płyta bardzo pozytywnie, jak na rozwijający się zespół garażowy, bo takim miał pozostać.
Mhm.
I cieszę się bardzo, że dane mi było poznać zespół jako zespół, nie tylko w sensie koncertowym, bycie na koncercie, ale również twórczy
Tak. Propsujemy Hospicjum Puckie za zaproszenie do Pucka.
ksiądz Jasiu wymiata w tym momencie. Pozytywni ludzie, tak pozytywni, Matko Święta.
Nie nastawieni na hajs, tylko na fanów. To prawda.
Ale fanów mają oddanych, sami są oddani ludziom, więc popieramy.
Mhm.
Polecamy przesłuchać, jeżeli ktoś nie kojarzy zespołu, bo naprawdę teksty są zarówno życiowe, jak i duchowe, i oparte na faktach, można też tak to ująć. Więc mam nadzieję, że się spodoba. Zapraszamy Was
Jeszcze raz zapraszamy Was do zadawania pytań poniżej.
tu na dole.
Tak, możecie nam zadawać pytania, z chęcią Wam odpowiemy. Pewnie nikt nie zada tego pytania, no ale mniejsza o to. Mamy nadzieję, że w końcu coś tam się pojawi i w końcu będziemy mogli coś odpowiedzieć, bo to nas bardzo
Interesuje i czasem jest nam smutno, że no nie ma tam nic pod spodem, no a chciałoby się pogadać z wami, odpowiedzieć na wasze pytania, czy tam...
Tak. Wiecie, kontakt z widzem i to inna sprawa.
O, Kubuś, nie płacz. Nie płacz! <laughs> Będzie dobrze.
To papa.
No, trzymajcie się, no.
Trzymajcie się.